Cześć, witam na moim kanale. Czy da coś się zrobić w temacie połączenia grupy PKN Orlen z PGNiG i tym samym przejęcia przez PKN Orlen koncesji na wydobycie bogactw naturalnych, które właśnie te koncesje posiada PGNiG? Otóż tak, da się coś zrobić, ale najpierw słowem wyjaśnienia. Zgodnie z statutem PKN Orlen Skarb Państwa posiada akcje uprzywilejowane. Więc pomimo tego, że Skarb Państwa jest akcjonariuszem niby mniejszościowym, no tak naprawdę to on rządzi w PKN Orlen i może swobodnie, dowolnie każdą sobie uchwałę przeforsować. Uprzywilejowanie to polega na tym, że właśnie Skarb Państwa mogą wykonywać prawa z więcej niż 10% ogólnej liczby głosów. Nie może tego robić żaden inny akcjonariusz. Zapisy statutu mówią zaś, że dla podjęcia uchwał w określonych sprawach o podstawowym znaczeniu dla spółki wymagana jest większość 90% oddanych głosów. Akcjonariat Orlenu jest bardzo rozproszony. Ponad 70% akcji znajduje się w wolnym obrocie. Na giełdzie więc takie akcje może kupić każdy. Koło godziny 10, jak sprawdzałem kurs akcji, to jedna akcja PKN Orlen to była warta około 58 zł. Zapisy statutu gwarantują więc Skarbowi Państwa decydujący wpływ na sprawy spółki i zapobieganiu jej wrogiemu przejęciu w drodze właśnie wezwania do sprzedaży bądź zmiany akcji. Także właśnie taki statut czyni przejęcie spółki PKN nieopłacalne, gdyż akcjonariusz większościowy inny niż Skarb Państwa nie mógłby wykonywać prawa z głosu z akcji dający ponad 10% ogółu głosów. Rozwiązanie takie wprowadzone właśnie do statutu Orlenu pod rządami właśnie kodeksu handlowego dziś jest właśnie możliwe w odniesieniu do akcjonariuszy dysponujących powyżej 20% ogółu głosów. Natomiast takie uprzywilejowanie akcji Skarbu Państwa, tutaj nasuwa wątpliwość co do zgodności z artykułem 20 Kodeksu Spółek Handlowych, zgodnie z którym wspólnicy albo akcjonariusze spółki kapitałowej powinni być traktowani jednakowo w takich samych okolicznościach, czyli tutaj mamy zasadę równości akcjonariuszy, ale także z prawodawstwem unijnym, bo przykładowo podobny problem właśnie mieli Niemcy z Volkswagenem. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej właśnie w wyroku z 23 października 2007 roku w sprawie C112/05 stwierdził niezgodność z prawem unijnym szeregu właśnie przepisów niemieckiej ustawy dotyczących właśnie Volkswagen jako naruszającą zasady swobody przepływu kapitału. Uznano takie ograniczenie prawa głosu akcjonariuszy dysponujących ponad 20% kapitału oraz podwyższenie do 80% kwalifikowanej większości dla przyjęcia uchwał, które są na podstawie ogólnego prawa akcyjnego podejmowane większością 75%. I za naruszającą tą zasadę właśnie uznano ograniczenie prawa głosów akcjonariuszy dysponujących ponad 20% kapitału oraz podwyższenie do 80% kwalifikowanej większości dla przyjęcia uchwał, które na podstawie ogólnego prawa akcyjnego podejmowane są większością 75%.
No i dlatego też właśnie Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej zakwestionował prawo Niemiec i landu Dolna Saksonia do wyznaczania po dwóch członków Rady Nadzorczej, tak długo jak pozostają akcjonariuszami spółki. Dla rozstrzygnięcia istotne znaczenie miała okoliczność, iż land Dolna Saksonia posiada udział w wysokości dającej ponad 20% w ogóle praw głosów i na podstawie zaskarżonych przepisów może wywierać na spółkę Volkswagen wpływ nieproporcjonalny do jego zaangażowania kapitałowego. Tym samym ograniczona została możliwość przejęcia nad nią kontroli przez innych akcjonariuszy, co może zniechęcić podmioty z innych państw do dokonywania inwestycji bezpośrednio w akcje spółki. Z orzeczenia w tej sprawie właśnie wynikało, że ograniczenie prawa głosu może ze względu na strukturę akcjonariatu stać się formą faktycznego uprzywilejowania podmiotów publicznych, a tym samym właśnie naruszać prawo unijne. Trybunał właśnie uznał za sprzeczne ze swobodą przepływu kapitału ograniczenie prawa głosu, mimo iż dotyczyło ono w równym stopniu wszystkich akcjonariuszy. W tej sytuacji za niezgodne z traktatową swobodą przepływu kapitału można właśnie było uznać postanowienia statutu PKN Orlen, różnicujące właśnie takie prawa głosu wobec akcjonariuszy prywatnych i publicznych. Akurat z tym uprzywilejowaniem Skarbu Państwa jest związany zwrot tak zwanej złotej akcji. Złota akcja w Polsce nie jest takim pojęciem prawnym. Jest bardziej ona takim wytworem praktyki w spółkach. Taki zwrot używany jest na zbiorcze określenie różnych wariantów uprzywilejowania akcji, zapewniając istotny wpływ właśnie posiadaczowi, tutaj właśnie mówimy głównie o Skarbu Państwa, na decyzję spółki. Najdalej właśnie idącym środkiem takiego mechanizmu jest prawo weta wobec uchwał i czynności właśnie organów spółki lub inne sytuacje skutkujące blokowaniem niektórych jej działań. Kiedyś minister Skarbu Państwa miał właśnie prawo weta co do uchwał podejmowanych na walnym zgromadzeniu akcjonariuszy. Teraz to minister do spraw energetyki ma prawo weta, ale co do uchwał zarządu jedynie, nie co do uchwał walnego zgromadzenia akcjonariuszy, gdyż to byłoby po prostu niezgodne z prawem unijnym, chociażby tak jakby pokazywał to przykład tego Volkswagena. Natomiast zgodnie z kodeksem spółek handlowych na połączenie spółek wymagana jest uchwała walnego zgromadzenia akcjonariuszy. No i słuchajcie, co w związku z tym? W związku z tym, że Orlen jest spółką publiczną, tak samo jak PGNiG, każdy może zakupić akcje spółki. Zgodnie z kodeksem spółek handlowych, artykuł 411 kodeksu spółek handlowych, paragraf 1, akcja daje prawo do jedynego głosu na walnym zgromadzeniu. No i co w związku z tym? No to w związku z tym, że po prostu jeżeli ktoś zakupi taką akcję, posiada akcję, ma prawo do udziału w walnym zgromadzeniu akcjonariuszy Orlenu, podczas którego właśnie w planach jest zaplanowanie głosowanie nad uchwałą o połączeniu spółek PKN Orlen i PGNiG. I wtedy taki akcjonariusz mógłby się udać na to walne zgromadzenie i na przykład zgłosić swój sprzeciw co do tej uchwały, zagłosować przeciwko uchwale o połączeniu, A także zażądać zaprotokołowania tego sprzeciwu przez notariusza, który właśnie będzie protokołował to walne zgromadzenie. W tym momencie takiemu akcjonariuszowi otwiera się tutaj droga do złożenia powództwa pozwu w sądzie na podstawie artykułu 422 Kodeksu Spółek Handlowych. I tutaj zgodnie z artykułem 422 paragraf 1 Kodeksu Spółek Handlowych uchwała walnego zgromadzenia sprzeczna ze statutem bądź z dobrymi obyczajami i godząca w interes spółki lub mająca na celu pokrzywdzenie akcjonariusza może być zaskarżana w drodze wytoczonego przeciwko spółce powództwa o uchylenie uchwały. No i zgodnie z paragrafem drugim prawo do wytoczenia powództwa o uchylenie uchwały walnego zgromadzenia przysługuje po pierwsze zarządowi, Radzie Nadzorczej oraz poszczególnym członków tych organów, po drugie właśnie akcjonariuszowi, który głosował przeciwko uchwale, a po jej powzięciu zażądał zaprotokołowania sprzeciwu. Wymóg głosowania nie dotyczy akcjonariusza akcji niemej. Po trzecie, akcjonariuszowi bezzasadnie niedopuszczonemu do udziału w walnym zgromadzeniu. Po czwarte, akcjonariuszom, którzy nie byli obecni na walnym zgromadzeniu, jedynie w przypadku wadliwego zwołania walnego zgromadzenia lub też powzięcia uchwały w sprawie nie będącej objętej przedmiotem porządkiem obrad.
A także ze względu na możliwą niezgodność statutu Orlenu z prawem polskim i z prawem unijnym, byłoby możliwe teoretyczne powództwo o stwierdzenie nieważności uchwały z artykułu 425 Kodeksu Spółek Handlowych.
Taki pozew składa się do sądu okręgowego. On podlega opłacie sądowej w wysokości 5000 zł. Oczywiście, jeżeli ktoś na przykład nie był obecny na walnym zgromadzeniu, nie zaprotokołował sprzeciwu, ale inni akcjonariusze by wnieśli taki sprzeciw, a następnie by złożyli pozew, pozostali akcjonariusze mogliby przystąpić do takiego procesu w charakterze interwenienta ubocznego. Taka interwencja uboczna podlega opłacie sądowej w wysokości 1000 zł. Osoby, które nie są akcjonariuszami Orlenu bądź PGNiG, nie mają nic do powiedzenia w temacie połączenia spółek. Nie mają żadnego prawa głosu. No na przykład ja przystąpiłem do podobnego procesu, który akurat obecnie toczy się przed Sądem Okręgowym w Gdańsku, który właśnie dotyczył powództwa o uchylenie uchwały w sprawie ściągnięcia grupy Energa z polskiej giełdy. Po przejęciu Energii przez Orlen sobie pomyśleli, że fajnie będzie po prostu ją sobie ściągnąć z giełdy. Natomiast mi jako akcjonariuszowi Energii to się bardzo nie podobało, bo nie lubię być oszukiwanym przez polityków. Bo też prawda jest taka, że spółki Skarbu Państwa to jest prywatny folwark właśnie polityków i znajomych ich dzieci i żyją, żeby oszukiwać. Przykładowo właśnie grupa Energa kilka lat temu miała wartość akcji, to wartość księgowa akcji to było ponad 30 zł za akcję. Teraz obecnie powinno być około 50-60 zł, a właśnie Orlen chciał ją ściągnąć z giełdy. Po tym, jak właśnie tutaj wszyscy politycy tak zdołowali kurs akcji, narzucając kiepskie inwestycje w górnictwo, gdzie tutaj Energa, która tak się chwaliła, że inwestuje w zieloną energię i tak dalej, nagle w górnictwo miała tutaj zainwestować, czy później inwestowała pieniądze w rozbudowę elektrowni w Ostrołęce. No i po tych decyzjach po prostu kurs akcji tak szorował dół, że wartość akcji na giełdzie jest zdecydowanie poniżej jej nad jej wartości księgowej. Ściąganie grupy S Energii z giełdy w momencie, kiedy kurs szoruje po dnie, dla mnie to jest po prostu oszustwo. Takie Amber Gold, tylko że w większej skali zarządów PiSu. Na co ja nie wyrażam zgody, bo nie lubię być oszukiwany. No i tak samo, jeżeli po prostu ktoś się sprzeciwia połączeniu tych dwóch spółek, czy przejęciu właśnie koncesji, które posiada PGNiG przez Orlen, to jeżeli jest akcjonariuszem, to oczywiście może wziąć udział w takim walnym zgromadzeniu, głosować przeciwko tej uchwale, zażądać zaprotokołowania sprzeciwu, a następnie wnieść pozew o uchylenie uchwały. Natomiast osoby, które nie są akcjonariuszami Orlenu czy PGNiG, to nie mają w tym temacie nic do gadania. No i cóż, tyle w tym temacie, a ja tymczasem pozdrawiam.